Trzy, dwa, jeden, start! Powodzenia, moi drodzy!
Po raz ósmy spotykamy się na biegu Fundacji Śląskie Anioły, realizujemy swoje działania, zbieramy dzisiaj dla podopiecznych Domu Dziecka. Ogrom szczęścia, radości. Wszyscy razem jesteśmy uśmiechnięci, radośni. Cieszymy się z tego, co mamy.
Tutaj na Dolinie Trzech Stawów zgromadziło się dwieście pięćdziesiąt uczestników, by pobiec w anielskich strojach i pokazać, że anioły tutaj żyją. Trasa biegnie po Dolinie Trzech Stawów, to jest dystans pięciu kilometrów, mamy bieg i marsz, Nordic Walking, były też biegi dla dzieci na dystansie dwustu i czterystu metrów i cieszymy się, że tak dużo osób wspiera Fundację Śląskie Anioły.
Przyjemne, pożyteczne, można się fajnie zmęczyć, spocić, a przy okazji pomóc dzieciakom. Zawsze powtarzam, że nie ma nic lepszego niż sport i pomoc innym i dlatego się angażuję właśnie w taką akcję.
Jesteśmy szczęśliwi, pomagamy dzieciom, jest super jak zawsze.
Jesteśmy tu już trzeci raz. Uważam, że impreza co roku cyklicznie jest przygotowana bardzo dobrze i cóż, będziemy dalej uczestniczyć.
Zawsze to jest dobre wrażenie, przede wszystkim charytatywne. Dobry jest ten miks biegać i pomagać. Jakby nie wiadomo zwykle, co jest ważniejsze, ale ważne, żeby przy tym się dobrze bawić, a nie zapinać się na jakieś super wyniki.
Trasa troszkę wymagająca, dwa podbiegi takie większe, później troszkę z górki, można było się rozpędzić fajnie. Pogoda dopisała.
Bardzo fajnie się biegło, zwłaszcza że pogoda dopisała. No, rewelacyjnie się czuję. Super inicjatywa. Polecam każdemu.
Pierwszy zawodnik na linii mety ósmego biegu Fundacji Śląskie Anioły.